Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Glowerek, a tutaj widzicie w tle mój pokój. Dokładnie tak. W tym filmie chciałem was poinformować o tym, żebyście pisali w komentarzach, jakie chcecie challenge. Tak, taki króciutki filmik informacyjny, minutowy, dwuminutowy. Dawno nie było żadnych challenge, zdarzały się jakieś challenge na moim kanale, zapraszam, ale nigdy nie było takich, wiecie, jakichś bardziej poważniejszych challenge'y. I oczywiście, jeżeli wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, jeżeli wam się propozycja spodobała, udostępniajcie film, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, wpadajcie na sociale, które są w opisie, subskrybujcie kanał. Tak, zapraszam tutaj do subskrypcji z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie być tak stuprocentowo i zawsze na bieżąco z moimi filmami. Jeżeli Wam się spodobał mój kanał, content, to co robię, pomysł i inne serie, playlisty, filmy, no to zapraszam do subskrypcji, dajcie suba i z dzwoneczkiem, żeby być zawsze na bieżąco z filmami. No i piszcie właśnie, jakie chcecie challenge, nie? Wybiorę jakieś takie, wiadomo, propozycje, jakichś takich w miarę realistycznych do wykonania, jakichś takich w miarę do zrobienia. Wiadomo, żebym kuźwa nie połamał sobie karku przy tym czy coś. W miarę normalne, takie realistyczne, piszcie w komentarzach challenge, jakie bym miał wykonać. Wybiorę jakieś najlepsze komentarze, to co uznam za stosowne, to co mi się spodoba i tak dalej. No i więc zapraszam do pisania propozycji w komentarzach. I no myślałem właśnie coś takiego zrobić, bo to jest właśnie mega spoko, nie? Takie propozycje od was, propozycje od widzów i taki filmik, no dwuminutowy mniej więcej, no już w sumie minęły dwie minuty, informacyjny, nie? Dobra, to ja lecę, zabieram się za montaż i trzymajcie się. Zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, jeżeli wam się spodobało, chcecie być na bieżąco, strzelcie łapkę, jeżeli wam się filmik spodobał, pomysł, udostępniajcie, piszcie. No i na razie. Tak, i wybiorę jakieś challenge i wykonam je na odcinku solo, bo tak na razie tak średnio jest z kim. Solo jakieś się wykona, więc cześć. A i patrzcie, pamiętajcie, co robię na 200 subów. Jeszcze zostało 20, jest 180. Daję sobie pomadkę na usta. Później może co innego będzie, więc zapraszam tym bardziej do subskrypcji. Będzie się działo, będzie ciekawie. 200 subów równa się u mnie pomadka na usta i będę tak nagrywał odcinki z pomadką na ustach.